Aktualnie na Anarchii panuje event, gdzie codziennie można odbierać kalendarz adwentowy, z którego dropią różne itemy. Trochę to dziwne, że tak prosto można zdobyć itemy, co nie? Ponieważ jedyne, co wystarczy zrobić, aby odebrać taką nagrodę, to przegrać co najmniej trzydzieści minut na serwerze, co nie jest jakoś mocno ciężkie. Także ja mam w planach go odebrać, ale jeszcze przed tym to mam dla was mocny materiał, w którym widz nawet nie wiedział, że nagrywam, bo mu o niczym nie powiedziałem. Ale oglądaj dalej, żeby się przekonać, jak to wyszło. Dobra widzowie, jest ogólnie mega gruba akcja. Aktualnie jestem zmutowany na Discordzie, jestem z moim widzem na słuchawce i trwa aktualnie na Anarchii event kalendarz adwentowy. Nagrałem to siódmego grudnia aktualnie i mam do odebrania za dwadzieścia minut klucz do skrzyni A F K. Tak, siedzę z moim y, fanem tutaj na Discordzie. No i ogólnie mówił mi, że nie gra zbytnio na Anarchii tutaj na serwerze. No i w skrócie dzisiaj, za wszystkie te prezenty, dzisiaj jest do odebrania ten klucz do skrzyni A F K, więc jeżeli wygra ze mną grę w GeoGuessrze, to mu dam ten klucz. I będzie grubo, ogólnie chłop jest no, dobry, dobry. Wstydzi się trochę widzowie, wstydzi się trochę nagrywać. Mówił mi, że nie chce być wyzywany przez ogólnie tego, bo mu proponowałem nagry nagrywania, ale mówił, że nie chce być, nie chce być ten, hejtowany w komentarzu czy coś. Więc widzowie, proszę, napiszcie ode mnie tam dla niego jakieś miłe słówko w komentarzu, bardzo będę wdzięczny. On tu jest, widzowie, i już się chyba odmutowuje, bo już widzi, że nie jestem na Z W. Jest w teamie S W L T, bo, bo go przed chwilą dodałem i będziemy grać z nim w GeoGuessra. Chłop jest ogólnie mocny. No halo, już jestem.
Okej.
Wiesz może, co to jest za gra GeoGuessr?
Okay. Nie.
No to zaraz ci pokażę.
Nie wiem.
Ale dobra, w każdym razie, wiesz, co to znaczy po angielsku Christmas tree? No rozmawialiśmy przed chwilą, nie? I mówiłem ci, że mam tą mamę, mamę tego, Amerykankę. No i ja wiem ogólnie, co to znaczy Christmas tree, a ty wiesz?
Nie.
A chcesz, chcesz wiedzieć?
Możesz powiedzieć.
Co ja gadam w ogóle, widzę, teraz się zmutowałem.
Co?
Zupełnie z dupy jakiś temat wziąłem. Christmasowe mapy, bo tu będzie taki vibe świąteczny, widzowie, żeby tak, tak wam umylić ten, um, umilić ten odcinek. I damy Christmas and Snow. No już jestem, sorry, sorry, bo, bo znowu tam poszedłem na dwu na chwilę. I rozpoczynam grę jak coś.
O, okej. To ja nadal nie wiem, o co w tym chodzi, jakby co, to no.
Na chillu, na chillu, no to dobra, no będę ci podpowiadał, nie? Na razie czego. Dobra.
No.
Od razu cię poszuję. Ty wiesz w ogóle, jak wotować, czy nie wiesz?
Nie, ja to nic nie wiem na razie, bo ja to, to pierwszy raz gram.
A, to poczekaj, ja ci w ogóle, ja ci w ogóle wyjaśnię, bo zapomniałem ci wyjaśnić. Yy, teraz, teraz się respisz, co nie?
Nie wiem, czekaj, bo...
Ja od razu bym tutaj dał, jak coś, ja od razu bym tutaj dał, od razu mówię.
No.
Tu bym dał.
Nie wiem, i co ja mam robić?
Jeżeli teraz bym wołtował, to tutaj bym dawał. Nawet trochę bardziej wyżej. No i patrz, możesz się ruszać myszką, lewym przyciskiem, co nie?
No, no.
No i poruszaj się dookoła siebie.
No.
I patrz. No właśnie, <laughs> no właśnie. Yy, no i tak. No i możesz tymi strzałkami chodzić jakby do przodu, nie? I klikasz lewy przycisk myszy.
No wiem, no wiem. No, no, no.
No, no i jak myślisz, gdzie teraz jesteś na świecie? W jakim państwie?
O kurna.
Albo na jakim kontynencie chociaż? Jak myślisz?
Gdzieś przy górach, no to czekaj, gdzie wy to...
Bardziej tutaj.
Hmm. Ja nie wiem, serio. Ja wstałem coś koło Ameryki Południowej może?
Południowej?
Albo Północnej, nie wiem, coś koło tego.
Południowej to jak w górach, to tam na południu bardziej.
Ameryka Północna. Nie wiem, nie wiem, serio.
Północna? Na północnej są góry.
Ja się nie znam na mapie zbytnio.
A zobacz, masz w prawym dolnym rogu taką mapę i, i tutaj możesz sobie przesuwać.
Jest... A.
Widzisz?
No, faktycznie.
I lewym przyciskiem kliknij tam, gdzie chcesz. Jest nawet flaga.
Jestem w Ameryce Południowej.
Dobra.
A, nawet wyżej, wiedziałem, coś tak czułem, że tam wyżej. W Grenlandii. Tam było biało przecież. Czemu tam zawotowałeś tak? To się nie, widzowie!
Ja nie wiem, co ja mam.
Nie, nie o to chodziło mi. Dobra, rozbutowałem się, zapomniałem, że powiedziałem przy nim widzowie, widzowie. Ja zapomniałem, że on nie wie, że ja nagrywam. Ej, ale czemu już zawotowałeś? Nie dasz mi szansy?
Ja nie wiem, o co tu chodzi zbytnio.
Uuu, jednak Alaska. G G's. No dobra, możemy już wotować, czy nie? Czy, czy jeszcze nie?
Nie wiem. Nie wiem, jak obstawiasz, gdzie ty jesteś?
W Europie na pewno to jest.
Ja obstałem gdzieś tu może. Nie wiem.
Na granicy.
A, okej. Ja, ja to jestem jakiś, nie wiem.
No ale zobacz co po samym terenie, no jeżeli masz pustynię, no to gdzie możesz być realnie?
Nie. No w sumie w Ameryce, a w, znaczy w Afryce, kurna.
No w Ameryce też możesz być.
Nie wiem czemu, ale teraz mi to przypomina polską wieś.
No próbuj, no próbuj gdzieś teraz, teraz akurat nic nie stracisz, jeżeli źle zawotujesz. Brawo! I masz healing od razu. Plus pięć, co, aczkolwiek no, zawsze to coś, nie?
Nie wiem, ja jestem w to słaby, nie wiem nadal o co tu chodzi, ale...
No dobra, to ci dam jeszcze szansę, okej? Teraz to ja nawet sam nie wiem, gdzie ja jestem.
Nie, ja to i tak przegram. Szczerze, teraz to i ja nie wiem zbytnio, ale...
Ale patrz po samym terenie, no po samym terenie jesteś w stanie stwierdzić, gdzie jesteśmy aktualnie. Takie coś, no zazwyczaj to będzie tu gdzieś, albo ewentualnie, no nie wiem, ten znak mnie zmylił trochę, ale dobra, no to będzie gdzieś tu.
Ja gdzieś tutaj obstawiam. Ja nie wiem. O ja.
No troszeczkę ci zadałem. Zagrajmy jeszcze jedną, co ty na to? Bo trochę, trochę za szybko poszło.
Nie, lepiej nie jestem.
Ale spróbuj, pogramy...
Nie wiem, ja tego totalnie nie obczajam.
Dobra, to pogramy... Pogramy na to.
Nie wiem, ja w to w ogóle pierwszy raz gram, ja to nie wiem nadal, o co tu chodzi.
Okej. Dobrze wiedzieć. Patrz.
Um, to jest, czemu ja tu się ruszać nie mogę?
Dam tu, nie, to może być gdzieś tutaj bardziej tego.
Um, ja gdzieś dam, nie wiem.
To może być gdzieś tutaj bardziej.
Mi się wydaje, ja...
O, jednak. A, zapomniałem, dobra, nevermind, to jest meta.
Czekaj.
Ty mnie robisz, ej, co jest?
W końcu coś wygra... wygrywam.
Zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Dobra, teraz już się skupiam, okej? Bo mnie trochę rozproszyłeś.
Oj, gdzie? Tak szybko? Nie wiem.
Tak szybko, no chłopie, co tu przedłużać? To jest wiadome. Widać po tych murach, gdzie jesteśmy dokładnie.
Dobra, ja...
To, to jednak się pomyliłem. Leciutko. No dobra, w każdym razie, no teraz cię ugram, teraz cię ogram.
Szczerze, to ja teraz strzelałem na całego. Gdzie ja jestem? O ja.
Sounds like tutaj.
Nie wiem, ja jestem w jakimś kinie.
Jestem w tym samym miejscu, gdzie ty. A to było jednak tutaj, ej, dziwne.
Okej. Aj.
O, dobra, wiem, gdzie jestem, dokładnie. Dokładnie wiem, gdzie jestem. To jest tutaj bodajże, o ile się nie mylę. Może być też tutaj, żebym ja się nie pomylił. Public Pyongyang Football Field, Rubber Factory. To może być tutaj.
Dobra, strzelamy gdzieś tu. Nie wiem, mi się wydaje, że mogę być.
Trochę niżej może być, no właśnie, trochę, trochę wyżej nawet to było. Dwa kilometry się pomyliłem.
Ja pierdzielę. To jest.
Dwa kilometry się pomyliłem, czyli jednak dokładnie nie wiedziałem, gdzie jestem. Dobra, w każdym razie, teraz zgaduję. Chyba wiem, gdzie jestem nawet. Yy, o Jezu, to będzie chyba tu.
Ja, ja jestem w jakimś, no nie wiem, gdzieś przy morzu?
Ja widzę to samo, co ty, żeby nie było.
A.
My widzimy to samo.
A to ja o tym nie wiem.
A to było przy tym, dobra, bo nie wiedziałem, wiedziałem, że jest bardziej na ten. No ale dobra, to jest healing, więc spokojnie.
No.
Ale wiedziałem, że jest bardziej przy, przy tym, przy morzu, nie? Jesteśmy w tym samym miejscu.
Kierowało.
Bo chyba tu, nie?
No. Hmm.
Albo nawet i wyżej jeszcze.
Ja to dam gdzieś tu.
Bo niżej, nie wiem.
Chyba.
Aha! To nieźle.
Niby to samo, jednak nie.
Ale i tak ty jesteś dużo na prowadzeniu.
Znowu jesteś w tym samym miejscu, czy mi się wydaje?
Jednak nie jest. Mi się wydaje, że gdzieś tu jestem.
A, bo...
Nie.
Bo my jesteśmy cały czas w innych miejscach i ty widzisz inaczej, tak?
No.
A, to mi się to zbugowało.
Jo! Dobra, zaraz mnie porobisz.
Aha, mi się coś zbugowało i ja muszę... Ja pierdzielę.
A wstałem, że gdzieś tu jestem. Dobra, trudno. Aj, no niestety.
Przejdźmy do anarchii.
Nie wiem, to gramy w kółko i krzyżyk?
Możemy grać, możemy grać. To dawaj te kółko i krzyżyk. O ile chcesz?
To nie wiem, pięć koła. Tepam do siebie jakby co, tylko please nie traf. No.
Ale o pięć koła gram, naprawdę, no scam.
No, ja mam sześć.
Ale wiesz, że jeżeli mnie skamujesz, to masz permabana na moim Discordzie. Dożywotniego.
Dobra, dobra, dobra.
Więc, ale się chłopaczyno zastanów. Słuchaj, chłopaczyno, zastanów się, to po pierwsze, bo wiesz, że permaban yy, do, dożywotni do mojego Discorda, wiesz?
Dobra, tepaj mnie.
Unban kosztuje dziesięć złotych kosztuje unban. dziesięć złotych kosztuje unban, ale ci powiem, że słuchaj ten, w te święta jest unban al na Mikołaja, bo ja jestem Mikołajem w te święta. I będę rozdawał unban al na moim Discordzie, więc polecam, widzowie.
Oh my God!
Ja tutaj grałem kółko krzyżyk kiedyś.
Nie wiem, która się nie nie...
Ja dokładnie w tym miejscu grałem kółko krzyżyk z kimś, to są moje bloki. Teraz montażysta da na ekran takie bum bum, że ja tutaj kiedyś byłem. Bum bum bum. Jeżeli bym oczywiście nagrywał, no ale co. Dobra, widzu. Znaczy widzu, Jezu, już mówię do ciebie widzu. <laughs> A no w sumie jesteś widzu, no tak, no.
No bo jestem widzem.
Da, dawaj, tepaj się do mnie.
Tepłem już chyba z pięć razy.
T T P akceptuj, już wpisuję. Zaakceptowałem.
Ej, co można w sklepie za czas takiego dobrego za jedenaście i pół godziny?
Dobra, strapowany.
O.
Błagaj o litość, błagaj o litość.
Błagam, proszę, proszę, masz perełkę moją. Zginął.
Żartuję, no przecież chłopaczyno, zobacz.
Pół serca.
Ej, serio zginiesz? Nie, nie zgin, nie gin. Ja nie mam wody.
Pół serca, pół serca miałem.
Idź do wody szybko!
Gdyby nie refy, to bym zginął już dawno.
Jezu, chłopie. Ja tutaj zbudowałem na szybko coś takiego.
Ja ci perłę oddałem moją, a ty mnie zabić chciałeś.
Tak? A wiesz, że mogłeś tą perłą wycykać do mnie? Mogłeś wycykać i mnie zabić, rozumiesz? I byś miał anarchicznego seta.
Wiem, ale miałem ci dać.
Ty, chłopaczyno.
Ej, ej, ja mam pytanie, czemu jak ja tu uderzyłem, to ciebie jakby hitnąłem?
Masz, masz. Dobra, spokojnie, spokojnie. Masz te anarchiczne itemy.
Dzięki. Ja mam pytanie, czemu jak ja tu hitnąłem jakby, to ciebie hitnąłem?
To oznacza prawdopodobnie, że jesteś cheaterem. Tyle. Dobra, dawaj, wyrzu wyrzucaj pięć koła szybko, bo ja nie mam czasu.
Się trochę ciebie boję. A jak się to robi? Jak się to robi?
Ukośnik czek.
Ja zaczynam.
No ale daj mi to, to pięć koła.
Mam. Nie, bo ty mi to zabierzesz.
Ale... Nie, nie zabiorę ci tego, no o to tu chodzi.
Dobra.
No, oskamowany w końcu, Jezu.
Trudno.
Jak ja długo musiałem czekać, żeby mi ktokolwiek wyrzucił pierwszy.
Trudno.
<laughs> Ja żartuję, chodź. Ja tak nie gram.
Poczekaj, ja dirtem może, bo ty masz tego.
No, ty dirtem, ty dirtem najlepiej, no.
Dobra.
No dobra, masz, masz, dawaj. Powodzonka oczywiście, powodzonka, na początku ci zapomniałem powiedzieć. A co jeżeli, a ty, jeżeli ty wygrasz, to ja będę ci musiał dać?
No tak.
Serio?
No.
A to ja nie wiedziałem, no dobra, no to gramy. Oczywiście go teraz widzę, troluję jak coś, zmutowałem się. I żeby nie było, nie? Jak zawsze gram kółko krzyżyk, to zawsze też daję. Sorry, bo mnie ma, mama szybko zawołała jeszcze raz. Bo szwedzki stół dzisiaj mam na obiad.
Ej, ty jesteś jakiś dobry. Masz jakąś taktyk? Taktyk? Do you know what is, what does tactic mean? Or no?
Ja jestem dobry w to. Wygrywałem z każdym z mojej klasy.
Tak? Ale teraz ja zaczynam.
Do, do szóstej klasy.
Ty już zacząłeś chyba trzeci raz pod rząd.
Drugi.
No to drugi raz pod rząd, to dwa za dużo. Chyba przegrałeś, wiesz?
A ja cię kurde.
No niestety. Ale no, no ogólnie fajnie się z tobą ten robi interesiki. Chcesz jeszcze raz może pograć?
Mam tylko tysiaka już, więc nie.
No to dawaj o tysiaka.
No dobra. Czekaj chwilę.
Dobra, widzowie, jeżeli on wygra, to mu oddam już tego tysiaka chociaż.
No bo nie umiem rypać.
Bo pięć koła muszę być profitu, widzę.
Trudno, będę spłukany.
No to ja zaczynam. Przegrałeś już, wiesz o tym, zdajesz sobie sprawę. Chcesz się już poddać czy nie?
Mm-mm.
Czy się nie poddajesz, masz. <laughs> No to masz tutaj. <laughs> Dobra, masz ten, jeden koła, bo mi się ciebie przykro robi, ale, ale, ale pod warunkiem jednym.
Jest!
Po pierwsze, czy masz subika na kanale? Masz subika czy nie masz?
Od dawna.
Oddawam, dobra, to idź teraz spawna, bo jest kalendarz, kalendarz adwentowy, nie?
Odebrałem już.
A odebrałeś ten klucz?
No.
Chcesz mi go dać?
Dropał mi pół staka fajerwerek.
A sprzedaje się?
Nie.
To chcesz mi dać? Bo ja chciałem mieć pod opening, bo ogólnie przez ten cały czas nagrywałem, nie?
Trudno.
Jak graliśmy we wszystko. Więc możesz pozdrowić YouTubka.
Pozdrawiam.
Dobra, ja otwieram, uwaga, z animacją.
Dobra, jakie C H?
Kurde, mieczyk. Już myślałem, że, że drugi klucz, że klucz do tego, że klucz do rzadkiej albo do epickiej. Jakbym wydropił klucz do rzadkiej albo do epickiej, to bym się się zesrał.
Ale jakie C H masz?
No C H trzy, chłopie. Sharpness pięć.
Ja przyjmę.
No to chodź, y, C H trzy, skrzynia z petami. Ogólnie jak ci się podobał y, odcineczek? Jak ci się podobał występ w odcinku?
Na, nawet fajny, ale ja zbytnio nie lubię A C M C.
Ale nie!
Mnie na Bedwarsach zbanowali za X-Raya podobno.
Dobra, ale nie chodzi mi o ten film, który jest przed tym, tylko chodzi mi o ten, który teraz nagrywam. No jak się...
Dobra, dawać mi miecza, nie.
Czyli ty w ogóle don't care, tak? Mogę to wstawić, czy nie? Tak?
Możesz w sumie.
No, a to jeszcze ci dorzucę taki mieczyk, z racji tego, że się zgodziłeś fajnie. Do dołożę ci jeszcze taki mieczyk, trzymaj się tam, osiemnaście procent na mieczu masz, fajne.
Okej, dziękować.
No i co? No i pozdro, no chcesz kogoś pozdrowić? Pozdrów jakichś kolegów z klasy czy coś, bo to dawno nie było pozdrawiane tutaj nikogo na odcinku. Ja chcę kogoś też pozdrowić od siebie.
Pozdrawiam wszystkie osoby z mojej klasy.
Wymień imiona.
Kuba, drugi Kuba. Znaczy mam kolegów, ale z nimi nie gram.
Dobra, no to... To mogę być twoim pierwszym, pozdro. Dobra, no to z góry dzięki ogólnie widzu, jeśli chcecie więcej takich odcineczków. Myślę, że wyszedł fajnie, no. Ty, człowieku, ja nie wiem, co ja na początku w ogóle filmu mówiłem o jakiś Christmas tree. Wiesz, co to znaczy po angielsku Christmas tree? Dobra, w każdym razie nie wiem, do usłyszenia, nara.